Witam was, moi drodzy, jestem Kruchy, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Pokémon... E, w Pokémon... co? E, w... No! Virtua Tennis. Dobra, musimy odzyskać kondycję. O, zaraz kolejny turniej. Super, to ten turniej już wykonamy w tym odcinku. Nie, to jest praktyczny mecz podwójny. Okej. Teraz wszystko prawie zależy od naszego partnera.
Player one to serve.
Jeśli on jest słaby, to mamy przesrane. Pięknie. Lepiej bądźcie na tych pozycjach, jaki jest. O, ale nas ścisnął.
Love fifteen.
No, ciężko będzie. Dobrze, i przypier... A, zarąbiście!
fifteen all.
Ja mam naprawdę bardzo dobre serwy. Umiem wyczuć. Można czasami zaserwować poza out.
thirty fifteen.
Trzeba po prostu wiedzieć, jaki... ile czasu się przytrzymuje gałkę.
forty fifteen.
Pół, super! O, powtórka niezbyt piękna, czyż nie? I ten wzrok. I pięknie!
Game second match, player one, player two.
Super, wygraliśmy. Lubię takie mecze. To już są trudniejsze mecze. Super. Aha, w Chinach? O. E, nie, lepiej na to nie stanąć, bo to jest coś, e, chyba nam zmniejsza kondycję i nic nie robi. Coś takiego. Nie lubię tego. E, aha, chcę nas zobaczyć w... w Chinach. O! Zaraz będą Chiny. Tu weźmiemy dla fanów. Stracimy kasę, ale zawsze coś dla fanów. E, Tak, możemy dołączyć do, do Chin. Mamy tyle gwiazdek ratingu. Okej, starczy nam. Pięknie kondycję sobie przywrócimy. Super. Okej, ale to już w kolejnym odcinku zagrajmy w Virtua Tennis.